No witam już w jednym z ostatnich odcinków, jak nie w jednym z ostatnich odcinków, jak nie w ostatnim. Chociaż szczerze mówiąc nie wydaje mi się, żeby to był ostatni, bo to jeszcze jest spory kawałek drogi. Okej, zacznę od zapisu. Chociaż nie, przed chwilą robiłem. No tak, tamtędy przyszedłem. To najpierw jak zwykle idę tutaj. Ja już po prostu mam taką swoją zawsze drogę. Szkielet cieniostwór. No, powiem szczerze, jeszcze go nie było.
Nic tu nie ma.
Nic w sobie nie ma. O, zwój pomniejszenie potwora. Nie wiem. Nie wiem, w jaki sposób ma mi się teraz przydać, ale... Teraz się pojawi poszukiwacz o nazwie Klucznik. Nie chce mi się z nim gadać nawet. Okej, mam klucz klucznika. <laughs> Nie, myślałem, że ten. Powiem szczerze, że jak przechodziłem pierwsze dwa razy, to nie miałem bladego pojęcia, co tu trzeba zrobić. Teraz już wiem. Trzeba przesunąć najpierw tą dźwignię, potem tą. Iść na sam dół, zrobić wszystko, co tam trzeba zrobić. I te same dźwignie też przesunąć, tylko że odwrotnie. Że najpierw tamtą, a potem tą. Okej. Tutaj będzie chyba bodajże kilka przełączników. Łe, nie ta brama się otworzyła. Gdzieś tu będzie bodajże kilka przełączników, w których będzie trzeba wybrać odpowiednią kolejność. Tutaj też będą jakieś strażnicy. Nie ma? Chyba zombie się pojawią, jak będę wychodził, ale nie wiem, już nie pamiętam. Tutaj będę dość często zapisywał grę. Dlatego, że tutaj te momenty są dość trudne, można się łatwo pomylić. Albo nie wiadomo, skąd się kto lub co pojawi. Uuu. Tu będzie ciężko. Jak będę podawał złe, to będą się oni cały czas pojawiać, więc lepiej, żeby się nie pojawiali. O kurde. Okej, to nie będzie spacerek. Będę musiał zobaczyć, czy mam zwój zniszczenia ożywieńców. Później mi się już raczej nie przyda. <laughs> Szkoda, że na smoka ożywieńca nie działa. Mam jeszcze jeden. Dobra, jeden starczy. Z drugim sobie poradzę. Czuwaj. 600 expa, a za tego pana dworu jakiegoś tam było 600. Walka z nimi naprawdę nie należy do najłatwiejszych. Zwłaszcza jak się nie masz szponu Beliara i ten piorun na nich nie działa.
Kurde, zazwyczaj to przyciskam do ściany, a teraz utknąłem między drzwiami. Kurde, on tak doskakuje i odskakuje, to takie bez sensu. Daj jeszcze jedno uderzenie piorunem. Okej. Dobra. Nie będę z nimi walczył, będę po prostu wczytywał, jak źle zrobię. Bo walki z nimi są naprawdę trudne, a ja teraz za bardzo nie mogę z tego robić. Który mam tak w ogóle poziom? 30. No. I raczej na 30 skończę. Chociaż za smoka już więcej jest chyba 10 tysięcy expa, to nie wiem. Okej. Jak już mówiłem, nie mam zamiaru cały czas z nimi walczyć, będę po prostu wczytywał. W ten sposób jest po prostu prostszy. O nie. Oby to nie zwiastowało tego, o czym ja myślę. Dobra, teraz spróbujemy środek. Lewo. Robiłem to tyle razy, a i tak nie pamiętam, mi się te wszystkie przełączniki mylą. O, dobrze. Czyli tam, gdzie się pojawiają szkielety w zbrojach, trzeba robić środek, lewo, prawo. Jak widać, pojawił się pierwszy przycisk. Tutaj lepiej wziąć mikstury, bo tam się coś pojawi. Nie pamiętam co, ale na pewno coś się pojawi. Zapiszę jeszcze grę. Okej, cóż tu takiego mamy? Aha, przy wychodzeniu jeszcze? Nie, tu już nie. Tutaj coś będzie chyba. Wojownik cienia znowu. O cholera. To nie wygląda najlepiej, powiem szczerze. Ten pancerz paladyna mógłby być jednak trochę silniejszy. Nie mówię, że jest zły, nawet bardzo go wychwalam, ale... Ło! Ale kurde, śpi. Dobra, jest. To było chyba najcięższe drzwi, jakie można było wejść, dalej już nie powinno być tak ciężko aż. Kurde, ten dwór i naprawdę zajmuje dużo czasu. Myślałem, że będzie o wiele krótszy. Jak widać, odpalił się jeden przycisk. Się znowu zamyka, otwiera. I kiedy zrobimy takich cztery, to tam ta głowa, co tam jest, się przekręci i się otworzą drzwi. Teraz tak jak mówiłem, teraz trzeba zrobić to samo z tymi dźwigniami. Tylko że najpierw trzeba odpalić tą, potem tamtą. I zobaczmy, cóż za pułapki tam na nas czekają. Ok. Miksturki jeszcze.
Save. Dobra, póki co nic nie ma, tylko ten martwy szkielecina stwora, ale jak będę wracał, to raczej coś się pojawi. Co tu mamy? Tu się pojawiają zombie i szkielet. To najpierw rozwalę szkieleta, dlatego że on jest tutaj z nich najsilniejszy. Zombie to już tam jest bułka z masłem. Nawet jak byłem jeszcze w Jarkendarze, to mi z nimi spokojnie szło. Aha, tu jest tylko jeden przełącznik? Aha, wow, to było fajne. Powiem, że naprawdę przemyśleli te pułapki niektóre, które tutaj są. Albo ogólnie te właśnie przełączniki. Fajnie, że robili kiedyś takie dobre gry. Jak oczywiście tam. Gothic Trójka wielu narzeka. Dla mnie nie jest zły, chociaż mogłyby być rozdziały. Te rozdziały tak jakoś dodają trochę ciekawości, co w następnym będzie, a nie, że jest taki wolny świat i można sobie robić wszystko, co się chce. To jest coś takiego, że jest gra niby nieliniowa, ale ja naprawdę nie lubię czegoś takiego. Wolę rozdziały. Niby w Arkanie mają być rozdziały i na pewno ją zakupię. Okej, szkielety jak widać się pojawią. A co do Gothica Trójki, to nie chciałbym nikomu mówić, co tam jest, bo jak wiadomo, wiele osób nie grało jeszcze w Gothica Trójkę. Nawet fani serii. No albo po prostu fani serii lubią tylko jedynkę, dwójkę i ewentualnie Noc Kruka. Ale ja polecam trójkę. Naprawdę trójka jest fajna, dużo jest postaci, dużo można zrobić. Jest dużo bonusowych questów. Nie, bonusowych nie, pobocznych.